Cześć, witajcie na kanale AudioHobby. Jak widać, trwa walka tutaj z magnetofonem z tego zestawu Toshiba. Teraz tutaj wszystkie paski do wymiany były. Tutaj na kapsztanie, tam od przodu, była naklejona dookoła taka gumka. Jej już nie było, ona się rozpuściła. Zrobiłem taki myk, że nakleiłem taki pasek dookoła na taki elastyczny klej, żeby nam tutaj rolka dociskała. I tak samo tutaj w środku na tej rolce musiałem, bo przewijanie do przodu nie działało tak za dobrze. Musiałem, ta rolka ślizgała. I tam wewnątrz był właśnie tutaj taki plastik. O, coś takiego jak tutaj jest. Czekajcie, wam przybliżę. O, coś takiego, tylko że to tam jest wewnątrz. I też nakleiłem właśnie dookoła taki pasek. Zrobiłem taką bieżnię po prostu gumową, żeby to miało lepszy docisk. Bo przy przewijaniu do przodu, tutaj to kółko w środku, o widzicie, one też ma taką bieżnię gumową. One właśnie jest tutaj dociskane do tej rolki. I wtedy nam działa przewijanie. I jak to było dociśnięte, to po prostu się ślizgało to kółko. No i jak była kaseta włożona, to ta rolka nie miała siły po prostu przewijać. Więc to już działa. No, przewijanie do tyłu działa też. Czekajcie, wam włączę. Bo jedną ręką będzie ciężko trochę. Dobra, teraz dajemy play. O, play nam działa. Teraz przewijanie do przodu. O, przewija też szybko. Przewijanie do tyłu. Też idzie ładnie. I znowu play. Też idzie. Także myślę, że tutaj, jeśli chodzi o właściwie to, co w magnetofonach jest najgorsze, czyli te wszystkie paski, kółka, czyszczenie tego, To już mam chyba najgorsze za sobą, jeszcze tylko tu to kółko muszę, tutaj one wchodzi na tą oś. Muszę je założyć. <clears throat> No i czyszczenie tutaj tych przycisków, tu z tej strony też muszę trochę poczyścić. Głowicę też tutaj to wszystko też chcę przeczyścić. Tu to kółko też jeszcze muszę tutaj dookoła przejechać. <clears throat> No i jeszcze zostaną tutaj do wymiany kondensatory. Tu ich naliczyłem, jest chyba około 60. Małe pojemności. 0,1 mikro, 33 mikro, 0,33 mikro. Takie maleństwa. <clears throat> Trzy potencjometry do czyszczenia, trzy przełączniki, cały front panel do mycia. Widać, że świecą wskaźniki ładnie. Tu żarówki też są w idealnym stanie, niewypalone. No, tu to wszystko do czyszczenia. Cały front panel, obudowa do pomalowania, do odświeżenia. Jeszcze dużo roboty zostało, ale już chyba najgorsze za mną. Także ja się dalej biorę za składanie i myślę, że nagram filmik już, jak całość będzie skończona. Także do zobaczenia niebawem.